To czego?
Witajcie na moim kanale. Dzisiaj gościmy u Roberta. Przedstawiamy jego maszynę. To jest ciągniczek wykonany z czego to jest, Robert? Tylny most to jest jakiś, jakiś składak chyba. O, tu jest tylny most. Koła szesnastki.
Żukowski.
Żukowskie. Protektor jodełka. Skrzynia biegów
Nie wiadomo.
niewiadomego pochodzenia. To jest napęd przez łańcuch. Przez łańcuch. Zaraz zobaczymy, jak to jest. Aha. To jest hamulec. Hamulec.
Trochę do napędu.
Trzy łańcuchy. Tu jeszcze jest wałek napędzający. No i jednostka napędowa to jest co? W S K sto dwadzieścia pięć. Wentylator do chłodzenia. Akurat ściągnięty pasek jest. Zapłon
Elektryczny.
elektryczny, tylko to jest jaki?
Jako?
Akumulatorowy, tak?
Tak.
To z dwóch cewek. No, z przedniej koła zawieszenie jest z malucha. Jak widać. No i tak to jest skonstruowane. Obciążniki. Co? Z czego to są wały chyba z W S K.
Wały z W S K.
To skrzynia biegów jest ile? Trzybiegowa, tak?
Trzy do przodu i wstecz.
I wsteczny. Trzybiegowa skrzynia biegów. I wsteczny. Sprzęgło jest od silnika. Przy silniku. No nie, nie zrobił konstruktor tego. Eee, żeby może kiedyś było, nie?
Kiedyś może było sprzęgło. Nie wiem, tak. Co do czego to co było, to pierw jasne. To wszystko, te blachy, to wszystko spawane.
Mhm. To wszystko widać, że to sam ktoś robił tutaj. Tylko to jest obudowa gdzieś jakaś.
No tu jest spawana obudowa.
Aha.
Nie wiadomo z czego ta skrzynia, bo nikt nie wie.
Nikt nie wie, nie? Takie niespotykane coś.
Jedni gadali z żuka, ale to za mała z żuka. Z czegoś była.
Gdzie to nie jest Żukowska, nie?
Chociaż układ byłby wtedy, to, ale nie, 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 to nie jest.
Nie wiadomo, z czego ta skrzynia tylko jest.
Nica. Też nie wiem, z czego to może być.
Robiona.
Z własnej konstrukcji.
Ta rurka na pewno Zimbabwe i...
Także to wygląda ten ciągniczek. To nawet dosyć silny jest, Robert, nie? Wóz drzewa ciągnie. Co?
No cały wóz pociągnie.
Cały wóz. Pociągnie.
No kurwa, ten Janka wóz duży wyciągnął ze stodoły.
No.
No trzydziestkę odpalali na nim.
Tak?
Poczyński tu, o kurwa, zgasło mu na tego.
E, no to to jest maszyna.
Czy słomy nim woził, siano się woził.
Chodź, jest mały. Jest mały.
No kurwa, jak kopaczkę kodne da radę ciągnąć, to...
Tak? To trochę tako można w polu porobić tym. Takie nieduże prace.
Ba. <laughs> Bawić się.
Pobawić się, nie? No ale takiego dla własnego użytku.
A mały silnik jest.
Może coś większego się założy, Robert.
Mały silnik. Żeby choć był kurwa ten. Jaki...
Paliwo.
Tak?
Jedziemy. Jasny głos. Pizda!
I śmiga maszyna. Słońce z tej strony. Robert, zakręć paliwo, żeby nie uciekło.
Co?
Kręcone. No. To jest maszyna. To co, Robert, dzięki za tę prezentację tego sprzętu swojego. Jeszcze może kiedyś nagramy jakiś filmik na, jak będziemy drzewo jakieś targać tym sprzętem. No i co, dobra. Zapraszam do polubienia mojego kanału, zasubskrybowania, łapki w górę. I co, cześć, na razie.